Chwała Bogu. Otworzymy Ewangelię Jana, pierwszy rozdział i 38 werset. Ewangelia Jana 1:38. A gdy Jezus się odwrócił i ujrzał, że idą za nim, rzekł do nich: czego szukacie? A oni odpowiedzieli mu: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Rzekł im: pójdźcie, a zobaczcie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka, i pozostali u niego w tym dniu. Do tego miejsca. Pamiętam pewne świadectwo, które sam zasłyszałem o jednym człowieku, który chciał wziąć ślub, wesele, i jeden z kapłanów kościoła zadał jemu pytanie, mówi: jeżeli ty chcesz wziąć ślub, to czy ty chociaż jakiekolwiek podstawy znasz? I zadał mu pytanie, czy ty wiesz, gdzie mieszka Bóg? I ten człowiek, który usłyszał to pytanie, mówi: tak, że wiem, że jeżeli wyjdziemy z tej miejscowości, tam gdzieś na boku jest jeden domek i tam mieszka Bóg. Ten kapłan go wyrzucił, mówi: to ty podstawowych rzeczy nie wiesz. Nie wiesz, gdzie mieszka Bóg, idź, dowiedz się, a dopiero potem wróć, to dam ci ślub. Za jakiś czas on wrócił do niego znowu z tym samym tematem, że on chciałby wziąć ślub. I ten kapłan zadaje mu pytanie, a czy już wiesz, gdzie mieszka Bóg? I ten człowiek znowu odpowiada, że tak, kiedy wyjdzie się na koniec tej miejscowości, tam jest mały domek i w tym domku mieszka Bóg. Ten człowiek drugi raz go wypędził, mówi: idź i najpierw dowiedz się, gdzie mieszka Bóg. Kiedy trzeci raz przyszedł i na to pytanie odpowiedział tak samo, ten kapłan się zainteresował, dlaczego on tak mówi i mówi: słuchaj, a dlaczego stwierdzasz, że akurat tam w tym domku mieszka Bóg? A ten człowiek odpowiada, mówi: ja pasam krowy, mówi, chodzę po całej miejscowości, zbieram z każdego domu krowy. Później, kiedy one już się wypasą, kiedy je odprowadzam, to każda idzie do swojego domu i ja przechodzę koło każdego domu. Ja w każdym domu słyszę kłótnie, widzę pijaństwo, widzę, jak ludzie żyją, ale koło tego domu ilekroć razy nie przechodzę, Ja słyszę, tam śpiewają pieśni, tam się modlą i tam się nigdy nie kłócą. I dlatego stwierdziłem, że w tym domu musi mieszkać Bóg. I ten człowiek, gdy to usłyszał, mówi: zaprawdę tam mieszka Bóg. Oto czytamy słowa, że przyszli ludzie i zadają dla Pana Jezusa pytanie: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? A on odrzekł: pójdźcie, a zobaczcie. Poszli więc i zobaczyli. Wiecie, kiedy zastanowiłem się nad tym fragmentem, gdzie mieszkasz, nauczycielu? Oto bracia i siostry, faryzeuszom im się wydawało, że tam w świątyni w Izraelu, w Jeruzalemie mieszka Bóg, a oni są sługami Boga żywego. Kiedybyśmy poczytali, to zapewne sadyceusze uważali, że oni stoją w prawdzie. Faryzeusze uważali, że prawda jest po ich stronie. I kiedy Pan Jezus zaczął wyjawiać każdemu jednemu z nich, całemu temu ugrupowaniu, gdzie leży ich błąd, jednym pokazał, że błąd leży w nauce, ponieważ nie wierzyli ani w zmartwychwstanie, ani w anioła, ani w ducha. Ja powiem, zapewne i w proroctwa, i w objawienia tak samo nie wierzyli. Natomiast kiedy rozmawiał z drugimi, to widać było, że zarzucał im, że są chciwi, że wiele rzeczy robią dlatego, że chcą przed ludźmi się pokazać. Zarzucał im ich obłudę i mówi, że to jest ich problem. I widzimy, że u jednych może była prawidłowa nauka, ale była obłuda i to ich dyskwalifikowało. Drudzy może nie mieli zarzutu o obłudę, ale coś źle rozumowali i to było dla nich przeszkodą. I widzimy, że jeżeli patrząc na życie faryzeuszy i sadyceuszy, my nie powiemy, że w nich mieszkała pełnia mocy Bożej. Jeżeli byśmy czytali, to czytamy, że w nim, to jest w Jezusie Chrystusie, zamieszkała pełnia boskości i to w cielesny sposób zamieszkała w nim. On jest wzorem doskonałości, On jest wzorem mądrości, On jest wzorem postępowania. Pan Jezus, On jest wzorem wszystkiego, co doskonałe i co my powinniśmy osiągnąć w życiu naszym. Oto gdybyśmy czytali list Jakuba, to jest napisane, że jeżeli ktoś z was ma siebie za mądrego, a zarazem jest kłótliwy, udowadnia coś swojego, to Jakub mówi, to nie jest mądrość, która zstępuje z góry, ale to jest przyziemna, cielesna, dodaje nawet demoniczna.
Ale mądrość, która pochodzi z góry, ona jest łagodna, ona jest ustępliwa, ona jest tą mądrością, która jest nacechowana owocami ducha, dobrymi rzeczami. I kiedy czytamy w liście do Koryntian, to jest napisane, że ten Jezus Chrystus, On jest i mocą, i mądrością Bożą. Pan Jezus sam o sobie mówi: ja jestem droga, prawda i życie. Ludzie mówią, że u nich jest prawda, a my śpiewamy pieśń, a ja nie chcę półprawdy, ja nie chcę półcelu. Bracia i siostry, półprawdy to za mało. Jezus mówi, a ja jestem droga, prawda i życie. Chwała Jezusowi. On jest dla nas wzorem, nauczycielu, gdzie mieszkasz. I oto czytamy takie słowa w Nowym Testamencie już, że oto Bóg, On nie mieszka w budowlach ręką uczynionych. Jak Izrael myślał, wybudujemy świątynię dla Boga. Mieszka gdzieś w namiocie, jeden mąż Boży myśli, zbuduje miejsce odpocznienia dla Boga. Ale my czytamy, że Bóg nie mieszka w budowlach ręką uczynionych, ale jest napisane, że wy, ciała wasze, one są świątynią Ducha Świętego. Bracia i siostry, jeżeli Duch Święty, On mieszka w nas, to On ma zamieszkiwać razem z całą pełnią swoich owoców. Jeżeli mądrość Boża, ona mieszka w nas, a jesteśmy kłótliwi, to wybaczcie, mądrości Bożej nie ma w nas. Jeżeli my mówimy, że w Nim trwamy, ale nie wypełniamy tego, co On do nas mówi, to za mało. Oto czytamy w liście do Rzymian takie słowa. Gdyż nie ci, którzy z zakonu słuchają, są sprawiedliwi u Boga, lecz ci, którzy zakon wypełniają, usprawiedliwieni będą. Pamiętam świadectwo jednego człowieka, który opowiadał, mówi, zacząłem głosić wśród Cygan i kiedy Cyganie usłyszeli Ewangelię zbawienia i dotarła do nich w całej mocy przekonywania i ci ludzie usłyszeli Ewangelię i ją przyjęli, to oni stwierdzili, jeden z takich ludzi, on stwierdził, ja muszę poprawić swoje życie. I on wziął gęsi, on pamiętał, gdzie co ukradł. On nawet gęsi wziął i zaczął odprowadzać do swojego pierwotnego właściciela. I te gęsi, gdy on odprowadzał, gęgały bardzo głośno. I on mówi, bardzo dobrze, wy Zwiastujcie głośniej, że ja się nawróciłem i ja idę to, co ukradłem, oddać. Jeżeli w kimś zamieszkał Chrystus, to my widzimy to po owocach. Ja pamiętam sam w swoim życiu, kiedy już czytałem Pismo Święte, kiedy modliłem się, chodziłem na nabożeństwa, ale problem był jeden, że w moim życiu dalej królował grzech. Nie królował Słowo Boże, nie królował Chrystus, ale królował grzech i problem był taki, że ja nie mogłem sobie poradzić z grzechem. I pamiętam, kiedy na jednym nabożeństwie Pan Bóg przemówił do mojego serca. Ja zacząłem mocno płakać, wyznawać grzechy i On kiedy zamieszkał we mnie, ja zauważyłem jedną rzecz. I to po wielu dniach ja stałem się całkowicie wolnym człowiekiem. Grzech przestał panować w śmiertelnym ciele moim. Chwała Jezusowi. Kiedy On przychodzi do życia człowieka, On przychodzi i w mocy swojej. Wiecie, wcześniej byłem takim człowiekiem, że lubiałem coś na przekór zrobić w szkole nauczycielom, ale kiedy poznałem Jezusa Chrystusa, to się zmieniło i nawet moi koledzy mówią: słuchaj, co się z tobą stało? Ty taki porządny, przykładny, zawsze się słuchasz, z nikim się już nie kłócisz. Bracia i siostry, swojego czasu Piotr zapierał się, że zna Jezusa, ale mówią mu, wszak sama mowa twoja, ona ciebie zdradza. Chwała Bogu. Nawet może gdzieś zabrakło odwagi, ale nawet mowa zdradzała. Widać, kto czym żyje, kto czym jest napełniony. I oto było zadane pytanie: nauczycielu, gdzie mieszkasz? Ja chciałbym, żebyśmy odpowiedzieli sobie na to pytanie, czy dalej my jesteśmy zwycięzcami w życiu naszym, czy dalej my mamy siłę od Boga, by zwyciężać, czy my jesteśmy ludźmi może, którzy szukają swego. Oto w liście do Koryntian jest napisane: miłość nie szuka swojego. Ona nie jest egoistyczna, ale ona szuka tego, co jest drugiego. Swojego czasu jeden człowiek, kiedy rozmawiał z Panem Jezusem i wynikło pytanie, jak należy prawidłowo żyć. Oto Pan Jezus mówi: czyń tak, a będziesz zbawiony. I on zadaje pytanie, ale kto jest bliźnim moim? I Pan Jezus opowiada przypowieść, pewną historię o kapłanie, o lewicie i o miłosiernym Samarytaninie, który ulitował się nad potrzebującym.
I nawet sprawdzałem to i byłem zaskoczony, kiedy Pan Jezus zadaje pytanie, który z tych trzech twoim zdaniem był bliźnim temu, który był w potrzebie, to ten człowiek nie odpowiada Samarytanin. On nie odpowiada kapłan ani lewita, ale odpowiada ten trzeci, który się ulitował. Bracia i siostry, ludzie patrząc na nas, oni nie patrzą na to, jakie my mamy nazwisko, jakie my mamy miejsce, ale patrzą na nasze uczynki. Co nasze uczynki mówią o nas. I ten człowiek odpowiada, ten trzeci, który się ulitował. Ale przecież ten trzeci był Samarytaninem. Nie ulitował się kapłan, nie ulitował się lewita. Ale widać, kto był bliźnim dlatego. Oto był czas, kiedy był pewien człowiek, on wymuszał na drugich ludziach to, czego nie powinien. On nazywał się Zacheusz. I jednego razu przyszła mu pewna myśl, przyszło pewne pragnienie w jego serce. Ja chcę zobaczyć Jezusa. I on wdrapał się na drzewo sykomory, on tam wszedł, bo słyszał, że Pan Jezus ma tamtędy przechodzić. I jest napisane, że gdy Pan Jezus tamtędy przechodził, podniósł swój wzrok i mówi: Zacheuszu, zejdź śpiesznie, gdyż muszę zatrzymać się w domu twoim. Nauczycielu, gdzie mieszkasz? Oto, Panie Jezu, czy Ty nie widzisz, do jakiego domu Ty idziesz zamieszkać? Tamten człowiek wyzyskiwał, nieraz zabierał to, co nie powinien. On w jakąś kooperację wszedł. On nie jest wierny dla narodu izraelskiego. Nauczycielu, gdzie mieszkasz? Ja dziś muszę zatrzymać się w domu twoim. I oto Zacheusz, kiedy usłyszał te słowa, usłyszał, że ludzie zaczynają mówić, do człowieka grzesznego przyszedł w gościnę. On odpowiada, mówi: nauczycielu, ja co na kim wymogłem, ja oddam w czwórnasób, a połowę mienia swojego oddam ubogim. I Pan Jezus mówi, dziś zbawienie stało się udziałem domu tego. Chwała Jezusowi. Nauczycielu, gdzie mieszkasz? Ja mieszkam tam, gdzie pokój, bo ja jestem nazwany księciem pokoju. Nauczycielu, gdzie mieszkasz? Ja mieszkam w tym sercu, w którym króluje pokój. Ja mieszkam w tym domu, gdzie ludzie mówią, tam mieszka Bóg. Chwała Bogu za to.
Pamiętam, jeden z braci mi opowiadał, mówi, wiozłem swojego dziadka, który mocno chorował i mój dziadek mówi, zawieź mnie tam i tam do tej miejscowości, tam mieszka jeden prorok Boży. I ten brat mi opowiada, mówi, ja mojego dziadka tam zawiozłem, ale ja widziałem, jak ja żyję i ja nawet na podwórko tego domu nie wszedłem. Ale mówi, mój dziadek wszedł, pomodlili się i kiedy wychodził, on wyszedł i mówi do mnie, wnuczku, Pan Bóg powiedział, że już pokazał widzenie, że aniołowie już wyszli z nieba i już idą po mnie. Nie wiadomo, czy to będzie godzina, dzień czy miesiąc, ale ja nie będę uzdrowiony, ja będę zabrany do domu. Po mnie już wyszli. I ten brat mi opowiada, mówi, wyjechaliśmy z tej miejscowości, tam obok jest rondo, tam taki lasek, polanka. Mówi, i mój dziadek mówi tam, zatrzymaj się tutaj. Mówi, wyszedł na tą polankę przed las, skłonił swoje kolana i tam oddał ducha. Mówi, ja dziadka zapakowałem już zmarłego do samochodu. Ja, mówi, jego odwoziłem już, mówi, jego tylko ciało. Ale zadawałem sobie pytanie, kto mieszka w tym domu? Że Pan Bóg w tym domu przemówił do niego i dokładnie tak się stało. Mówi, mijały dni, miesiące, mijały lata, a grzech zaczął coraz bardziej mnie męczyć. Mówi, na tyle zmęczył mnie i diabeł zaprowadził mnie w sytuację bez wyjścia, że przypomniałem sobie o tym domu, że w tym domu mówił do mojego dziadka Bóg. I mówię do mojego kuzyna, zawieź mnie tam, gdzie ja wiozłem mojego dziadka, bo ja chcę, żeby i do mnie przemówił Bóg. Chwała Bogu. Bracia i siostry, jednego razu do nas przyszli tacy ludzie, świadkowie Jehowi, ich nazywają, to było z moim kuzynem Mariuszem, ich było dwóch, nas dwóch. I my daliśmy im wiele się wypowiedzieć, oni poopowiadali. A na koniec ja im zadaję pytanie i mówię, a niech mi panowie powiedzą, czy mają panowie czasem takie myśli, że to wszystko na darmo, że to w ogóle nie ma sensu, czy w ogóle Bóg istnieje. A ci ludzie tak spojrzeli, odkryli swoje serce i mówią, nawet nie wie pan, jak często takie myśli nachodzą. Ja wtedy im odpowiadam, mówię, panowie, to kiedy zdecydujecie i zrozumiecie, że to nie ma sensu, zapamiętajcie drzwi tego domu, wróćcie tutaj i my wam opowiemy o Jezusie, który daje życie. Wiecie, ci ludzie nie spodziewali się, Takiej odpowiedzi, ale my poznaliśmy tego, chwała Jezusowi, my poznaliśmy tego, który przyszedł, aby zmazać grzechy świata. Mało tego, my to przeżyliśmy w swoim życiu. My nie opowiadamy teorii, ale my poznaliśmy Syna Bożego. W Jego ręku jest moc. Chwała Bogu za to. On nas zbawił, On nas oczyścił, On nas przyjął do Królestwa swojego. Napisane jest: nauczycielu, gdzie mieszkasz? Przyjaciele, czy On mieszka w twoim i w moim sercu? Czy ty i ja jesteś odbiciem Jego? Czy ty tak postępujesz, jak On postępował? Czy ludzie, patrząc na ciebie, mówią: On jest podobny, On jest odbiciem Syna Bożego. Swojego czasu apostoł Paweł, on myślał, że on to jest prawidłowy. Faryzeusz z faryzeuszy, w Izraelu z pokolenia Beniaminowego urodzony, wiedział, skąd pochodzi. No kto jak kto, ale on to jest prawy. I w tej prawości swojej na tyle zapędził się, że prześladował Kościół Boży. I kiedy stanął na jego drodze Syn Boży i mówi: Saulu, Saulu, czemu mnie prześladujesz? On pyta: kto ty jesteś, Panie? A Pan Jezus mówi: ja jestem Jezus Nazareński, którego ty prześladujesz. I od tego dnia zmieniło się spojrzenie apostoła Pawła, Saula. On zrozumiał, że nieprawidłowo szedł. W tej całej mądrości swojej nie poznał Boga. Ale ja dziękuję Bogu za to, że On dał nam siebie poznać. Pamiętam jedno świadectwo jednego człowieka, kiedy to opowiadano. Wiecie, opowiadali historię, kiedy w jedną dziewczynkę ze zboru baptystów Bóg napełnił Duchem Świętym. Ona zaczęła modlić się na innych językach, choć ona nie rozumiała zbyt wiele. Ale pastor, kiedy doszło to do pastora, on zdecydował porozmawiać z tą dziewczynką. Zadaje jej pytanie, czy to prawda, że ty mówisz na innych językach, a ta dziewczynka odpowiada: jeżeli zejdzie na mnie łaska Boża, to wtedy tak. Wiecie, zaczęli modlić się razem. Ten pastor chciał to sprawdzić, choć wcale w to nie wierzył. I kiedy tą dziewczynkę napełnił Duch Święty, ona zaczęła mówić czysto w języku niemieckim, a ten pastor, on w czasie II wojny światowej był w Niemczech i on doskonale rozumiał, że ta dziewczynka ani nie rozumie tego, co mówi, i tym bardziej nie zna jego życia. I w języku niemieckim zaczyna do niego mówić: a ty wspomnij, jak wtedy i wtedy.
Ja ochroniłem życie Twoje, a Ty dzisiaj nie wierzysz Duchowi mojemu Świętemu. I Pan Bóg zaczął jemu mówić o tym, co dla niego czynił w życiu, jaki on jest niewdzięczny. I kiedy ten człowiek to usłyszał, on zobaczył siebie tak, jak widzi go Bóg. Swojego czasu Pan Jezus chodził po ziemi, uzdrawiał ludzi, otwierał im oczy. Ale przyjaciele, jak często gniew i nienawiść zaślepia człowieka, że człowiek nie widzi siebie prawidłowo. Liczy się, że on jest sprawiedliwy, ale i złość i gniew mieszka w sercu jego. A w sercu, jeżeli mieszka w sercu gniew, tam nie ma miejsca na miłość Bożą. Jak śpiewaliśmy dzisiaj tą pieśń, a nieprzebaczenie jest oznaką, nienawiść czy chęć oddania złem jest oznaką braku przebaczenia. Przyjaciele, jeżeli w nas mieszka miłość Boża i Bóg, to w nas jest przebaczenie, w nas jest wtedy miłosierdzie. I ten człowiek, kiedy usłyszał, jak go Bóg widzi, to wiecie, choć wcześniej był niby człowiekiem widzącym, ale Bóg uzdrowił oczy jego serca i on przejrzał, on zaczął płakać nad swoim stanem i Pan Bóg i jego napełnił Duchem Świętym. I wiecie, kiedy on otworzył swoje serce, zobaczył, że i on jest nieprawy, Duch Boży napełnił go i zamieszkał w nim, chwała Bogu. I po tym wydarzeniu ich gdzieś Sanhedryn, Rada Naczelna dowiedziała się o tym. Wiecie, przyjechali, żeby jego poprawiać. Nakręcili zbór, nakręcili żonę. I ludzie wszyscy powstali przeciwko temu bratu. Zaczęli jego oczerniać, źle na niego mówić. Nawet własna żona podbiegła do niego i za włosy go szarpała. I jeden starszy brat w zborze, on tak przypatrywał się temu i w pewnym momencie wstał i zadaje pytanie i mówi: słuchajcie, wy pamiętacie, jaka była jego postawa, jak on żył i co czynił, zanim on został ochrzczony Duchem Świętym. Wy pamiętacie, jak nieraz nam nas dawał. Pamiętacie, jak nieraz dla żony przykrość sprawił. Ale zobaczcie teraz, my wszyscy powstaliśmy przeciwko niemu. Zobaczcie, jak żona względem niego postępuje, a on milczy i głowę opuścił. I ja chcę wam zadać pytanie, w kim żyje Duch Boży? Kto jest dzisiaj sprawiedliwy? On czy my? I kiedy ten brat zadał takie pytanie, ludzie zamilkli.
Bo owoce pokazały, życie skazało, kto jest sprawiedliwy w oczach Bożych, a kto nie. Sumienie się odezwało. Wiecie, jak często ci, którzy nas noszą kamienie, kiedy Syn Boży otworzy usta i zaczyna przemawiać, jak często kamienie wypadają, jak często ludzie zaczynają widzieć inaczej, w kim żyje Duch Boży, kto dzisiaj jest sprawiedliwy. Nauczycielu, gdzie mieszkasz? Oto ten człowiek, który wyprowadzał krowę, mówi, o tam w tym domku, tam mieszka Bóg. Bracia i siostry, kto w nas dzisiaj mieszka? Jeżeli w nas mieszka Boża pełnia, Boża miłość, to ludzie widzą to w nas. Ale jeżeli tego nie ma, jeżeli brakuje, to Boże Słowo mówi, to choć nie przechwalajcie się i nie kłamcie wbrew prawdzie. Oto jednego razu Pan Bóg mówi, oto ja zważałem na to, co mówią. Mówią nieprawdę. Przyjaciele, co my mówimy dzisiaj, co wychodzi z ust naszych, kto mieszka w nas. Ja chciałbym, żebyśmy zawsze żyli tak, aby Duch Boży nas napełniał, abyśmy nie szukali swojego, ale abyśmy byli wdzięczni za to, co Bóg dla nas podarował. Zobacz, jak dobrze ci się żyje, ile błogosławieństwa masz w domu swoim. Inni chcieliby mieć takie błogosławieństwo i jeszcze znajdujesz powody do narzekania. Bracia i siostry, ludzie uciekają z powodu wojny, z powodu głodu, z powodu prześladowań. Jaki my mamy dobrobyt w naszym kraju. Niczego nam nie brakuje. Możemy zgromadzić się razem. Czego nam brakuje? Oto my powinniśmy być wdzięczni za to, co my mamy w naszych domach. Bracia i siostry, ja pamiętam, jak jednego razu na jednym nabożeństwie Bóg powiedział: mój naród jest niewdzięczny i obnażył się do naga i dlatego ja zabiorę to, co ja im dałem. Przyjaciele, ile dobra Bóg dla nas dał. Jeżeli nie będziemy wdzięczni, Bóg może to zabrać. Nauczycielu, gdzie mieszkasz? Przyjaciele, jak dobrze, aby w twoim i w moim sercu zawsze miał miejsce Duch Święty. Jak dzisiaj brat Dawid powiedział, w liście do Koryntian jest napisane: oto ciasnota nie jest w sercach naszych, Koryntianie. Nasze serca mocno przed wami się otwarły, ale ciasnota jest w sercach waszych. Bracia i siostry, jak dobrze, kiedy nasze serce jest otwarte, kiedy moje serce napełnia Duch Święty, kiedy nawet są trudności, ale kiedy nas napełnia łaska Boża, nam jest dobrze. Pamiętam, kiedyś widziałem taki obrazek, taka łódka i człowiek na niej płynie i taki napis: A nie to zatapia łódkę, co jest dookoła, ale to, co dostaje się do wnętrza. Bracia i siostry, nie oszukujmy się, to nie cały świat dookoła jest winien, ale winne jest to, co weszło do serca naszego. Oto grzech mieszka w tym świecie, ale my nie jesteśmy winni, że on tam mieszka. Ale jeżeli on zamieszka w twoim i w moim sercu, to pociągnie ciebie na dół i za to zdasz odpowiedź. Przyjaciele, jak dobrze, że na tym miejscu jest Syn Boży. Wiecie, niektórzy go widzą jako groźnego sędzię, a ja chcę wam powiedzieć, ja go poznałem jako Zbawiciela. Alleluja! I ja chcę opowiadać o tym Jezusie, który ściąga ciężar grzechów. Tak, On i może sądzić, ale On mówi, ja przyszedłem nie sądzić świat, ale ja przyszedłem świat zbawić. Alleluja! On dzisiaj przyszedł na to miejsce ze słowem swoim, nie po to, żeby ciebie osądzić, ale żeby sumienie ciebie osądziło, a On przyszedł, żeby cię zbawić, a Ojcze. On przyszedł po to, aby ściągnąć ciężar z twojego serca. On właśnie po to przyszedł na to miejsce. I dlatego ja chciałbym, żebyśmy skłonili nasze kolana i abyśmy oddali wszystko, co nas trapi i męczy przed Jego oblicze. Powstaniemy do modlitwy. Amen.